Cześć, witam Was serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam parownik, który przyszedł do mnie jakiś czas temu z Hongkongu. Jest to parownik prosto od producenta z firmy Phoenix o nominalnej nazwie Odin. Jest to największy parownik o największej pojemności w ofercie tej firmy. Opakowanie wygląda w ten sposób, bardzo fajnie, fajna graficzka, prosta. Phoenix, pewnie to jest wersja 13, bo tu mamy X i 3 trójeczki, 3 jedyneczki. Nazwa Phoenix, z boku mamy wygląd tego parownika. Z drugiej strony mamy jakieś informacje. No i z tyłu również trochę do poczytania. I z tamtej strony mamy hologramik, że jest to produkt oryginalny. Co znajduje się w środeczku? W środeczku znajdziemy oczywiście manualną instrukcję obsługi w formie harmonijki. No, kto by to czytał? No i mamy secik. Secik bardzo bogato wyposażony. Myślę, że producenci czołowych marek tutaj z Europy powinni, Europy i zagranicy w sumie, brać przykład. Mamy tutaj kompletny parownik z grzałką, dwie zapasowe grzałki, pierścień dystansowy i obfity zapas uszczelek. Jest tu chyba około 6 czy 7 uszczelek, więc naprawdę bardzo fajnie ten secik się prezentuje. Na początek pokażę Wam grzałeczkę, bo takiej grzałeczki w Polsce raczej nie dostaniemy. Będę musiał niestety kręcić sam. Jest to coś takiego. Ona ma ten komin dwa razy dłuższy, dwa razy wyższy niż w grzałkach Kangera. No i niestety ciężko będzie cokolwiek dopasować, więc będzie trzeba te grzałki kręcić. Ja mam trochę zapasu, ale trzeba będzie to robić. Tula jest no dość duża, wykorzystamy ją. No i sam parownik. W środku jeszcze mamy jakiś tutaj warning, jakieś tam, żeby uważać na coś. Sam parownik prezentuje się bardzo fajnie, bardzo okazale. Jest to bardzo duża tuba, jak widzicie.
Oczywiście już teraz standard w większości takich większych parowników, czyli funkcja Airflow Control. Mamy 4 okienka. Jest ciężki, bardzo solidnie zrobiony. Tutaj mamy logo Phoenixa. Z drugiej strony mamy nazwę modelu. Tego pewnie nie będzie widać. Nazwę modelu i również napis firmy. Airflow Control działa na zasadzie podobnej jak w aerotanku. Tylko tutaj mamy oczywiście te kliknięcia. Mamy 4 poziomy, jak się nie mylę, zaraz sprawdzę. 1, drugi, trzeci, tak, czwarty. Mamy 4 poziomy, czyli najmniejszy mamy poziom tutaj, czyli otworek jest dość mało otwarty. Później mamy, no to jest to największy, ja w drugą stronę poszedłem. No i tak to działa, mechanizm mniej więcej znacie. Gwint 510, dlatego też dołączana jest ta tuleja dystansowa. Ustnik wyjmowany na uszczelkę, siedzi bardzo, ale to bardzo ciasno. Trzeba naprawdę użyć siły, żeby go wyjąć. Ustnik też bardzo fajnie zrobiony, ładnie wyprofilowany. Dobra, zajrzymy więc do środka. Oczywiście podstawa z grzałką. No, tak to wygląda. Wykręcane oczywiście. Podstawa i sama grzałeczka. Dalej lecimy, rozkręcimy go, bo jest w pełni rozbieralnym parownikiem. Dolna podstawa z kanałem powietrznym. Tubka nie jest wykonana z pyreksu. Jest to chyba jakiś akryl. Być może. Nie wiem, nie jestem jakimś tutaj technikiem, więc nie powiem wam, ale jest naprawdę bardzo grube szkło. Jak możecie zauważyć, że szkło, no ten materiał jest bardzo grubo wykonany, jeśli chodzi o ten element. No i mamy tutaj górną podstawę, czyli ten taki cap. Powiem wam, że tak, ten parownik ma 4 ml pojemności. Tak, jeśli dobrze widzę, zaraz jeszcze się upewnię. Tak, 4 ml pojemności. Według opakowania mamy tutaj informację, że jest tu 100% bawełna w tej grzałce. Gwint 510 oczywiście, oporność 1,4 ohma. Dual coil oczywiście. Za chwileczkę zobaczymy, tylko skręcę go sobie. Sprawdzimy oporność, korzystając do tego Ego V3, albo nie mam miernika oporności, więc sprawdzimy na tym.
Coś nie zadziałało. Musimy jeszcze raz. 1 i 4. Więc się zgadza. Oczywiście dual coil. No ale zalejmy płyn. Zobaczymy zaraz, jak to będzie dymiło. Zaraz przykręcę do baterii. Zobaczycie, jak ten parownik będzie wyglądał wizualnie na bateryjce. A wleję wszystko. No, trzeba trochę zatankować do tego parownika. Ja osobiście go używam zazwyczaj w domu, bo jest to dość duża tuba. Używam go z modem również od Phoenixa. No, a na wyjścia jest taki trochę, no delikatnie przyduży. Dobra, na początku wkręcimy go do spinnera z tulejką dystansową. Pierwszy raz powiem wam, że go wkręcam w ten sposób. No, wygląda dość dziwnie, co najmniej dziwnie. Tulejka tak średnio dopasowała się do baterii. A zobaczę przy okazji, jak to będzie działać. A airflow się przygocił. Dobra. To jest tyle, jeśli chodzi o spinnera. Teraz wkręcimy bazowego moda Odin Sphere. Nie wiem, no wszyscy mówią, że takie parowniki nie nadają się pod mody. A cóż to się stało? To jest nie tak. Że nie nadają się pod mody, ale chyba producent ten parownik robił pod moda Phoenix Spear. Recenzja również jego będzie wkrótce. No więc no bardzo ładnie to się prezentuje. Tutaj mamy oczywiście średnicę dobrze zgraną, więc no chyba producent chciał właśnie ten parownik robić pod tego modzika. No i dobra, to było na tyle, jeśli chodzi o tę recenzję. Będą jeszcze dwie recenzje parowników od Phoenixa i będzie również recenzja tego oto modzika. No i tyle. Dziękuję Wam serdecznie i za chwilę zobaczycie, jak ten parownik się sprawuje, jeśli chodzi o wapowanie. Trzymajcie się. Cześć.